Budka przy boisku. Słup na motokrosach. Wiadukt. Za wiaduktem wiatraki Kowalów. Dobra, coś tam widać, zaraz będziemy nagrywać dalej. Max zoom optyczny. Na razie zobaczymy od słupa w prawo, tam gdzie miałem ostatnio nagrać, bo teraz jest dobra widoczność. Słup i lecimy w prawo. Zrobimy najpierw dobrą stabilizację, że dobrze widać.
No, są rzeczy. Jest jakiś kościół. I wieża w tle. I ja teraz celuję dokładnie nad tym budyneczkiem przed koło boiska. Weźmy jeszcze jedną próbę. Może uda mi się ustabilizować aparat bardziej. Tak, tu jest ten jakiś kościół. Tu jest wieża w tle. Coś tam jest, jakiś patyk. Teraz sobie dam troszkę w lewo. W prawo znaczy się. Muszę poprawić aparat, żebym go szturchał, tylko będzie szedł na tej... O, tego jak dzisiaj widać ładnie. Prawdopodobnie Lemierzycki, ale bym musiał jeszcze zobaczyć, czy to Lemierzyce. Taka wieża wysoka. Może być coś innego na razie. Jeśli pójdziemy trochę w prawo.
O, i tu się zaczynają drzewka. W tym moim takim kącie widzenia. No i jest ten pierwszy słup trakcyjny. No i ja teraz już idę, praktycznie cofnę tylko do Lemierzyckiego. Nie wiem, czy Lemierzyckiego, ale cofnę sobie do tego kościółka. O tu. I zobaczymy, jak on idzie w linii prostej. No, już bardziej nad boiskiem, jak nad tym budynkiem gospodarczym. No to teraz weźmiemy z powrotem od tego kościółka do tego budynku gospodarczego. Tylko sobie podstawię coś jeszcze pod obiektyw. Sprawdzę, czy mam dobrą ostrość na pełnym zoomie. Nie, tu nie ma co grzebać. To tylko robię na optyczny, bo sobie później zawsze mogę w programie powiększyć. O, jest teraz elegancko. Lecimy powolutku w lewo. Z powrotem do słupa, który jest na torze motocrossowym. Kuknę se tylko. Cyk. Drzewa. No, coś tam za tym kościółkiem widać. To jest jakiś kościółek po drodze. Wcześniej go nie widziałem. No, raczej kościółek. I sprawdzimy, jak on idzie w linii od tego miejsca, z którego obserwuję sobie tutaj na Askanie. Nad tym budynkiem idealnie. Idealnie nad tym budynkiem do góry. Zoom. No, nad tym budynkiem. Tu są jakieś rzeczy. Spróbuję ustabilizować teraz w tym miejscu, bo chmury jak się tak daleko tam zmienią, to być może słońce będzie tam bardziej widoczne. No dawaj tu, chodź. O. Zostawię to na chwilę.
No. No musi tam po prostu przejść słońce. Zobaczymy, co to jest. No. Następnym razem przyjadę tutaj i spróbuję nagrać w stronę Świebodzina. Teraz nagrywam tak o 11 rano. No jest sobota 14 września. Latają sobie fajnie samoloty, ale mówię, dzisiaj nagram akurat to. Bez dosyć niska wilgotność powietrza. No nie ma wiatru, ale jakby był wiatr, to to by było bardziej rozwiane. A następnym razem przyjadę nagrywać właśnie tam w stronę Świebodzina po godzinie 16, 17, jak słońce będzie z drugiej strony, bo mi oświetli ładnie ten Świebodzin. Do Świebodzina też nie jest daleko. Nawet teraz już jak tam patrzę, to widzę tą górkę, z którą ostatnio nagrywałem, bo dokładnie wiem, przy którym budynku się kierować. To na Google Maps można sobie zobaczyć normalnie. Dobra, polecimy troszkę w lewo. Będę robił takie przystopowania. Może coś tam się zobaczy, jakiś obiekt. Później już na komputerze, jak zrobię troszkę tego postprocesingu, zawsze zwiększam kontrast. Mówię. O, są tu jakieś różne rzeczy. Jeszcze w tym miejscu sobie to zatrzymam. Mówię, nawet nie używam statywu, tylko napycham takiej pieluchy <laughs> pod aparat, żeby go tam, mówię, o dosłownie tam niecałe milimetry podwyższyć czy obniżyć. No coś tam z tyłu jakieś widać różne rzeczy. Na pewno tego nie było widać 2 tygodnie temu, jak nagrywałem, jak była jeszcze taka parówa. Dosłownie mówiąc. No bo nawet stwierdziłem, że nie będę wrzucał tego materiału, bo tam można się tylko domyśleć, tak jak ostatnio taki błąd troszkę zrobiłem. Ale to wiadomo, człowiek się uczy, ja już tu jestem, no nie wiem, czy nie z 10. raz na tej wieży. Cały czas idę w lewo, tak patrząc od siebie w stronę tego słupa na torze motocrossowym. Jeszcze tutaj takie dosyć ciekawe jakieś białe plamy. Spróbuję go tak wycelować tam. Ale zasięg jest na podczerwieni.
O, i tu coś jest. Przez tą dziurę dosłownie. Tak, przez tą dziurę i to. Spróbuję ustabilizować. Trochę wiatr mi wieje w ekranik od aparatu. On mimo wszystko się trzęsie. Widzicie? Jakieś fajne z tyłu rzeczy tu. I tutaj taka wieża, nie? No to dobra, to teraz robimy zoom do tyłu od tego wcięcia. Tu jest drzewa, widać, że jakieś tam gałęzie. Ale tam coś z tyłu jest. Tam coś z tyłu jest. I tu coś z tyłu jest. Teraz muszę zrobić do tyłu. Lecimy tego słupa na motocrossowym. I sobie zrobię to tak jakby prawie jadąc nad tym budynkiem gospodarczym. To zobaczcie, ja tutaj sobie nagrywam odtąd, dotąd, dotąd, <laughs> kilkanaście metrów, lewo, prawo, a na takim dystansie, na samym końcu jest praktycznie kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów. To nie, to mnie nie interesuje. To mnie interesuje. Zrobimy taką próbę. Tak samo jak wtedy. Podkładam tą szmatkę. Podkładam tą szmatkę. Tak, to było tutaj. Muszę sobie tylko ustawić. I zostawię aparat. Niech tam słońce się pojawi. To jest kilkadziesiąt kilometrów stąd. Chodź tu. Sup. Sup. I podkładam szmatkę. Niech sobie teraz to stoi. Na chwilę dam zoom, może nie trzeba będzie później na komputerze dawać. Trochę jeszcze wyżej. Troszkę jeszcze wyżej. Ale trudno jest to ustawić. Strasznie.
O, może być. Oglądanie gwiazd to jest przy tym pikuś. A teraz muszę dotknąć aparatu tak, żeby nie zepsuć ostrości. A nóż na komputerze się zrobi lepiej. Zasłonić muszę sobie ten obiektywik. Jeszcze teraz zobaczymy. O. O. I teraz niech sobie będzie chwilę. Widać daleko, że to, co jest białe, to od tego się odbija światło. Dosłownie światło podczerwieni, bo ono nie przechodzi na... Teraz przez tą przysłonę, co mam założoną, przez ten filtr przechodzi tylko podczerwień. Jest zdjęte te zabezpieczenie z matrycy, które zatrzymuje UV i podczerwień, a ja to usunąłem całkiem z tego aparatu i dlatego widzimy tak daleko. No, zrobię trochę bliżej. No zawsze krok do przodu. Zawsze krok do przodu tutaj. Patrzę zawsze przez te wnęki na różne rzeczy, które są z tyłu. I teraz pojadę jeszcze raz do samego końca, aż do tego kościółka, który wydaje mi się, że jest lemierzycki, nie? I po drodze będę robił takie małe zoomy, bo wiadomo, słońce mogło się przestawić, może tam teraz nie ma chmur, akurat nad tymi miastami, czy tam drzewami, ale mówię, no tu zawsze jest coś ciekawego. O, tam coś błyszczało. Może ktoś otworzył okno. Nie, to ptak. Dobra. Teraz sobie lepiej ułożyłem tą pieluchę pod spodem i sobie tak mogę po kawałeczku, po kawałeczku. Jeszcze raz. Po kawałeczku, po kawałeczku w prawo jechać. O, tak. Ale jest różnica, tak daleko widać. Mówię, ostatni raz nagrywałem to, nie ma szans. Praktycznie no obserwacje tylko wrzesień. I to jeszcze jak nie ma takiego deszczu, bo nie paruje wszystko do góry. Ale to idzie daleko. Ale to ma zasięg.
Teraz jestem dokładnie nad tym budynkiem gospodarczym, koło tutaj tego kortu brązowo-brunatnego. O, i teraz jest tak. No, zobaczę później sobie na goglach, mam tam już wszystko pomierzone, rozrysowane. Teraz tak, tu jest coś ciekawego z tyłu. Wysokiego. Ja robię tak. Robię tak. I od razu sprawdzam w Google, że idzie tutaj nad tym rantem budynku, który jest przy tym boisku. Nad rantem? Prosto. Zoom. No ciężko, ciężko. Ciężko, ale są efekty. Mówię, nawet sobie nie wyobrażacie, ile to jest pracy. O, tu jest to właśnie. Nad tym rantem budynku. Ile to jest pracy, ile to jest jeżdżenia, ile to jest organizacji, żeby przyjechać. Ja mam tutaj, mówię, prawie 60 kilometrów. 50 z hakiem, no. Żeby przyjechać, nie? No ale na razie nagrywamy. To, co to? No ale na pewno w prawo od tego budynku. To już na goglach sobie mogę sprawdzić spokojnie. Każdy może zresztą sprawdzić, jak sobie ustawi punkt obserwacyjny na tej wieży. Drugą kropkę na przykład na Frankfurt nad Odrą, bo to jest taki fajny punkt orientacyjny, tam jest ten Oderturm cały. O, cyk. No super, widać to. No to to jest 30 km stąd. No to ja już widzę po prostu po gabarytach tego. Zobaczymy z ciekawości, co tam w prawo jest jeszcze. No tu już zaraz mi drzewa przysłaniają. Tak, to jest ten pierwszy słup.
No tak myślałem, kierunek Kostrzyn, ale to nie tędy droga. Dobra. O. Spróbuję jeszcze raz nagrać sobie w lewo od tego wiaduktu. Zobaczymy, jak te wiatraczki dzisiaj będzie widać z Kowalowa. Ustawię sobie ostrość, po prostu na ręczne. Dobra. Takie chmurki ładne. Na maksa zium prawie. Jest ich pełno tam. Stawiamy ostrość. O. Wiatraki, wiatraki, wiatraki. Wiatraki, wiatraki, wiatraki. I sobie. Ale strasznie jest z tym ekranikiem normalnie na słońcu. O, chyba tak. Wiatraki, wiatraki. No już tam niezła parówa musi być, znaczy się woda w powietrzu. Idę tu w stronę tego masztu. Wiatrak. Wiatraki. To jest wszystko na Kowalowie. Tam jest taka wioska Kowalów. Kowalów Lubiechnia Wielka, tam jest ferma wiatraków. Wszystko tu stoi sobie elegancko. I one sobie idą, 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 idą. Aż do tego właśnie, z tego mojego punktu obserwacyjnego. Idą.
Do tego masztu na torze motocrossowym w Gorzowie. I później w prawo. Są tam różne ciekawe rzeczy. Fajne rzeczy tam z tyłu jakieś są. Co to jest? Tutaj lasy. Tutaj dziura. Dobra. Idę na kawkę. Super. Do następnego razu, obserwatorzy świata.